Sponsorem programu jest Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Gdzie jest Piotrek?
No nie ma na urlopie.
Ale jak to na urlopie? Ja byłam dzisiaj z nim umówiona.
No byłaś umówiona z nami, bo dzisiaj ty nagrywasz, ty prowadzisz całą serię.
Serio?
Serio.
Super, damy radę, lecimy z tym.
<laughs>
Witajcie w programie Na Osi. Dziś pokażemy jeszcze jednego Youngtimera. Kolejną drogową przestrogę. Pierwszą część relacji ze strażackiego zlotu. Dzielącego się wiedzą eksperta. Producencie, jedziemy! Nasza telewizyjna ciężarówka właśnie dotarła do pierwszego przystanku. Tradycyjnie będzie to stroboskop.
W te wakacje sieć stacji paliw Moja zaprasza do wspólnej zabawy. dwudziestego pierwszego czerwca ruszył wyjątkowy konkurs Podróż z Moja, w którym na uczestników czekają nagrody rzeczowe i vouchery, w tym trzy dwuosobowe wycieczki na egzotyczną wyspę Bali. Zabawa skierowana jest zarówno do miłośników fotografii, jak i entuzjastów tworzenia filmików i rolek. Aby wziąć udział w konkursie Podróż z Moja, należy zatankować minimum dwadzieścia pięć litrów dowolnego paliwa z aplikacją Supermoja oraz wykonać jedno z zadań konkursowych. Szczegóły i regulamin konkursu dostępne są na stacjach Moja oraz na stronie w w w kropka podróż z moja kropka p l.
Czas zatem zaprosić na scenę honorowych patronów i nie tylko. Doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Alwina Gajadura.
Poseł na Sejm Tomasz Kostuś.
W imieniu marszałka województwa opolskiego wicemarszałek pan Robert Węgrzyn.
Na scenę zapraszam organizatora zlotu Master Truck, producenta programu Na Osi, pana Andrzeja Wachowskiego.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu sto trzydziestego ósmego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach, postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy za zasługi w działalności społecznej i charytatywnej odznaczony został Srebrnym Krzyżem Zasługi pan Andrzej Wachowski. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej order wręczy doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pan Alwin Gajadur.
sto trzydzieści sześć lat temu, pierwszego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku Karl Benz otrzymał od wielkiego księcia Badenii Fryderyka pierwszego Badeńskiego pisemne zezwolenie na używanie swojego trójkołowca Motorwagen na drogach. Powszechnie przyjmuje się, że było to pierwsze prawo jazdy na świecie. Już sześć lat później Francuzi jako pierwsi wprowadzili obowiązek posiadania prawa jazdy przez kierujących autami na ulicach Paryża.
Rafał, wiem, że jeszcze jesteś na urlopie, ale pędzę do Ciebie z takim pytaniem. Napisał do nas pan Mariusz Polakowski i pyta: jak mam rozpisać dojazd do pracy, jeżeli zajmuje mi powyżej piętnastu godzin? Oczywiście po dojeździe robię pauzę jedenaście godzin i wtedy zaczynam jazdę. Rafał, pomóż nam.
Przede wszystkim dojazd do pojazdu y, ciężarowego, który jest, znajduje się poza bazą firmy i poza miejscem zamieszkania, podlega obowiązkowi rejestracji jako dyspozycja, jeżeli ktoś nas wiezie, jako inna praca, jeżeli sami jedziemy do, do tego pojazdu. I to należy wziąć pod uwagę przy planowaniu swojej pracy, czyli po takim długim dojeździe należy oczywiście wykonać odpoczynek. W przeciwnym razie byłoby to poczytane za brak, za brak odpoczynku i No i stwarzałoby oczywiście niebezpieczeństwo. Natomiast druga sytuacja to jest taka, gdzie my dojeżdżamy do swojej bazy firmy i nawet jeżeli dojeżdżamy przez piętnaście godzin, to teoretycznie przepisy nie przewidują obowiązku rejestrowania takiego dojazdu do swojej bazy firmy, nawet żeby on trwał po dwadzieścia godzin. A tym, a sugerują przez to, że tak po, takiej, po takim dojeździe moglibyśmy wsiąść bezpośrednio do pojazdu i, i nim jechać. Oczywiście to jest skrajna głupota i stwarzałoby to olbrzymie niebezpieczeństwo i wtedy musimy zdroworozsądkowo podejść do tego i samodzielnie, i samodzielnie przewidzieć taki odpoczynek. W związku z tym tak się ta sytuacja ma. Dwie podobne sytuacje, natomiast no, zgoła odmienne stosowanie przepisów.
Dziękuję. Pytania możecie zadawać na YouTubie, gdzie są również odpowiedzi Rafała. A teraz czas odetchnąć. Zapraszam Was na przerwę. A zaraz po niej zobaczycie. Jeszcze jednego Youngtimera. Kolejną drogową przestrogę. Pierwszą część relacji ze strażackiego zlotu. Wracamy za moment. Zapraszam teraz do Główczyc, gdzie już po raz czternasty odbył się zlot Fire Truck Show. Zobaczcie sami.
Każdego roku w Główczycach odbywa się największa impreza strażacka w Polsce. Fire Truck Show, bo o nim mowa, od czternastu lat przyciąga wszystkich strażaków, a także tych, którzy mają serce do pożarnictwa. W tym roku Fire Truck Show pobił wszelkie rekordy i na długo zapadnie w pamięci uczestników i organizatorów.
Kolejny znowu rekord frekwencji. Jeszcze dokładnie nie wiemy, ile tych wozów jest, niemniej jednak zdecydowanie rekord kolejny został pobity. Jeżeli chodzi o przynajmniej o ilość zgłoszonych wozów, to na pewno, bo było ich dwieście sześćdziesiąt jeden. No nasze pole namiotowe pękało w szwach.
Faktycznie, konwój wozów strażackich ciągnących na miejsce zlotu robił wrażenie. Czyżby w Główczycach coś się paliło? Tak, paliły się serca strażaków, bo kochają swoją pracę i ludzi, którym pomagają. To właśnie dla nich i druhów przygotowali ten zlot. Wśród ponad dwustu sześćdziesięciu wystawionych samochodów były pojazdy stare i nowe. Te drugie robią wrażenie swoim zaawansowaniem technicznym. I co ważne, w tej dziedzinie Polska jest liderem Europy. Według pewnych statystyk mamy najnowocześniejszą flotę pojazdów pożarniczych na kontynencie. Oto przykład.
To jest średni samochód ratowniczo-gaśniczy Scania P trzysta sześćdziesiąt, wyprodukowana przez Szcześniaka. Ma na swoim pokładzie dwa i pół tysiąca wody, pompę o wydajności trzy tysiące sześćset litrów. Wyposażenie ratownicze do ratownictwa technicznego, drogowego, gaśniczego, samochód uniwersalny do wszelkich zastosowań. Kabina załogowa bardzo duża, jedna z największych w klasie samochodów strażackich, sześcioosobowa, świetnie wyposażona.
i bardzo wygodna i ergonomiczna.
I tego typu pojazdy przeważają obecnie w większości remiz, nie tylko w miastach, gdzie gasi P S P, ale i w wiejskich O S P. Nic dziwnego, że w czasie wielkich pożarów w Szwecji w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy polscy strażacy udali się tam z misją, zrobili na Szwedach ogromne wrażenie, od władz po zwykłych obywateli. Czym szczególnie? Właśnie ilością nowoczesnego sprzętu, nierzadko na podwoziach Volvo czy Scanii. A wracając do Fire Truck Show, czy wiecie, skąd wzięła się idea takiego zlotu? Na stronie Fire Truck Show można przeczytać, że pomysł organizacji imprezy, czyli Międzynarodowego Zlotu Pojazdów Pożarniczych, narodził się podczas udziału w imprezie Master Truck w Opolu. Pomysłodawcy postanowili zorganizować cykl imprez o tematyce pożarniczej. Miejscowi strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej w Główczycach zrealizowali swój pomysł na imprezę plenerową dla strażaków, rodzin, przyjaciół, znajomych i wszystkich przybyłych gości. I można powiedzieć, że udało się to doskonale. A nam miło słyszeć, że Master Truck jest tak silną inspiracją dla innych branż. W kolejnej relacji z Fire Truck Show pokażemy Wam inne strażackie ciekawostki.
Ciąg dalszy relacji z tego zlotu zobaczycie w następnym odcinku. A tymczasem przestrzegamy Was przed głupotą na drodze. Zobaczcie.
Dzisiaj poruszymy sobie hamowanie. Pamiętajmy, że hamulca przedniego używamy w momentach codziennych, gdzie musimy tylko dohamować troszeczkę. Natomiast przedni i tylny hamulec używamy wtedy, kiedy tak naprawdę chcemy się zatrzymać w miejscu, czyli jest to hamowanie awaryjne. Używając dwóch hamulców, owszem, jest to najbardziej efektywne i droga hamowania się skraca. Przy używaniu tylko hamulca przedniego droga hamowania się wydłuża. No i tutaj niestety jest również ryzyko takie, że jeżeli naciśniemy na ten hamulec za mocno, to jest możliwość tak zwanej katapulty, czyli zrobimy fikołka do przodu. Chciałabym przestrzec kierowców aut. Słuchajcie, uważajcie naprawdę na motocykle i nie hamujcie, żeby nam zrobić na złość, ponieważ mamy bardzo małą powierzchnię styku, jeżeli chodzi o opona i asfalt. Pamiętajmy, że tu tak naprawdę jest to jednoślad, jest to, są to dwa punkty styku i niestety nie zatrzymamy się w miejscu. Także pamiętajcie, aby uważać na motocyklistów, nie dohamowywać mocno i w miarę możliwości ich przepuszczać, gdy widzimy jakąś taką awaryjną sytuację. A teraz zapraszam Was do studia na osi. Wspólnie z Andrzejem omówimy wypadek motocyklisty. Jestem ciekawa, czy macie takie samo zdanie, jak i my.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Andrzej Wachowski z Magdaleną Plich. Oczywiście, jak co tydzień, będziemy omawiać zdarzenia drogowe i będziemy je oceniać, dlaczego się wydarzyły, dlaczego to się stało, kto był winny i tym podobnie.
A ja postaram się z mojej strony, jako motocyklistki, spojrzeć na to innym światłem. Także zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. No co, ten motocykl mu uciekł? Nic nie rozumiem.
Yy, ja już wiem, co tu się stało.
Tak, to
Yy, być może ten motocyklista był w końcówce wyprzedzania, manewru wyprzedzania i niestety trafił na przeciwne auto i dostał strzała.
Oho. Ale ten, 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 ten sprzeciw, ten sprzeciwka. Tu się auto zatrzymało prawidłowo. Ten motocyklista, który dostał strzała, też by się zatrzymał.
Teraz widzisz, znowu, przepraszam Cię, że Ci przerywam.
O.
Teraz to było widać ewidentnie. Prawdopodobnie ten motocyklista chciał się włączyć do ruchu, wyjeżdżał z, tutaj z zatoczki i auto go
A, i auto z przeciwka, które jechało, go potrąciło.
potrąciło, dlatego on wy, wy, wylądował w ro, tak, wylądował w rowie.
Oho. Dwa wypadki. Jak to nazwać? Powiedz?
Brak uwagi. Po prostu.
Tak?
Myślę, że brak uwagi jest tutaj poprzedni motocyklista, a tutaj...
Ja, ja, ja bym to nazwał jesienną szarżą.
Tak, to też jest bardzo dobra nazwa, tak, ponieważ widać, że to jest jesień ewidentnie. Jeszcze ci motocykliści chcą się nacieszyć yy, tą jazdą motocyklem.
<laughs> Tak, dokładnie.
Być może jest to jesienna szarża, tak.
No. <laughs> No, <clears throat> tak jak było widać na załączonym obrazku, oceniliśmy to z Magdą. Y, Jesteśmy ciekawi Państwa opinii. Piszcie do nas, do nasz, lajkujcie nasz kanał przede wszystkim.
Subskrybujcie, lajkujcie i e, piszcie w komentarzach, czy też macie taką samą opinię jak my.
Tak. Podzielcie się z nami waszą opinią, a ja już zapraszam do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić już za tydzień w programie na osi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Nie sposób zakończyć tego cyklu. Teraz pora na coś weselszego. Patrzcie i słuchajcie.
Ciężarówka z niedawnych czasów, którą zajmiemy się dzisiaj, to Scania T. Co o niej powiedzą nasi eksperci? Co sobie cenią w tej ciężarówce? Zobaczcie i posłuchajcie.
Scania T to legenda i rzadkość. Trudno ją spotkać, ale gdy już do tego dochodzi, to wzbudza sensację.
Jako ciągnik siodłowy Scania T przeznaczona była głównie na dalekie trasy lub do przewozów budowlanych, na przykład z naczepą samowyładowczą albo silosem.
Oznaczona symbolem T kabina przyciąga wzrok i stanowi zdecydowany wyróżnik tego samochodu. Wysunięty nos mieści silnik, który nie wnika do przestrzeni kabiny, a podłoga jest płaska. Dzięki temu w kabinie jest ciszej, a wymiary wnętrza przypominają salonkę.
Modułowa koncepcja produkcji kabin, jaką wiele lat temu obrała Scania, od razu jest zauważalna także w modelu T, w którym widać pewne znajome elementy pochodzące z innej kabiny z serii R. I do kabiny R po prostu tylko doklejono ten piękny, tradycyjny nos.
To ostatnia klasyczna Scania, ale bardzo elektroniczna. Warto wymienić bardzo rozbudowane systemy nadzorujące pracę hamulców, tempomat czy skrzynię biegów z automatycznym wybieraniem przełożeń OptiCruise. W praktyce oznaczało to, że kierowca naciskał sprzęgło tylko dwa razy przy ruszaniu i zatrzymywaniu się.
Źródłem napędu samochodu był czterystodwudziestokonny silnik wysokoprężny wyposażony w układ turbo compound. Dodatkowa sprężarka odzyskiwała energię ze spalin i przekazywała ją bezpośrednio na koło zamachowe silnika.
Jakie są odczucia kierowcy jazdy takim samochodem? Po pierwsze, jednostka napędowa jest niezwykle elastyczna. W trybie ręcznej zmiany biegów nie trzeba często sięgać do lewarka. Też dobrze się zachowuje na śniegu, na śliskim. A w automacie dobrze radzi sobie z wybieraniem biegów, chociaż jak wjedziemy w góry, to niekiedy kierowca chciałby zmienić jednak ten bieg. I bardzo skutecznie działa retarder.
Ekonomię Scanii T możemy ocenić wysoko, gdyż tego typu pojazdy bardzo często przewożą ładunki tylko w jedną stronę. I w takim przypadku nie może być dopuszczone to, że koszt jazdy na pusto jest niewiele mniejszy niż jazdy z ładunkiem. Scania T bardzo dobrze radziła sobie w takich sytuacjach.
Atrakcyjny wygląd zewnętrzny, dopracowane wnętrze i bardzo fajnie pracujący układ napędowy to główne cechy i zalety Scanii T, ale nie ma nic za darmo. Wysunięta do przodu maska ogranicza nieco pole widzenia i trzeba się do tego przyzwyczaić.
A niektórzy kierowcy mówią, że jak trzeba manewrować w ciasnym miejscu, to nos bywa kłopotem, ale to nieliczni. No i trudno jest dla nich ocenić, gdzie znajduje się prawe przednie koło.
Scania T to też dobry materiał do tuningu. Z natury poddaje się wszelkim upięknieniom.
Scania T stała się legendą między innymi dlatego, że bardzo szybko zniknęła z katalogów marki. Podobno klienci kupili za mało egzemplarzy. Dlatego też do dzisiaj stosowana jest taka metoda tuningowa.
Wielu najbardziej rozwiniętych tunerów ciężarówek potrafi przesunąć kabinę Scanii R na ramię, dokleić z przodu tradycyjny nos, ale z nowoczesnym pasem i w ten sposób stworzyć naprawdę przepiękny pojazd. Dzięki takim zabiegom można mówić, że Scania ma dużo wspólnego z Leninem. Jest wiecznie żywa.
Ale najczęściej można było ją spotkać w Polsce z naczepą wywrotką. Takie pierwsze Scanie to pamiętam Brudka miał. I jeszcze jak się nie mylę, to miała taka duża betoniarnia te Scanie z okolic Warszawy.
Niektórzy liczyli, że nowe przepisy europejskie spowodują powrót ciężarówek z silnikami przed kabiną. Niestety nie o coś takiego ustawodawcy chodziło. Scania T już nie wróci, ale było miło, że była z nami.
Nam też było miło, że przez jakiś czas opowiadaliście o Scanii T. Następnym razem omówimy innego bohatera niedawnych czasów.
Tak kończy się ten odcinek, a w następnym zobaczycie następną odsłonę cyklu Truck Story. Jeszcze jedną drogową przestrogę. Kolejną wizytę w Główczycach. Porady i wyjaśnienia eksperta. Używkę X X L. Przypominam o czytaniu branżowej prasy i oczywiście zaglądajcie na stronę internetową. Do miłego zobaczenia. Hej!
Następny był na liście.
Aha, śmieciarki. W Ameryce Północnej śmieciarki mają po dwie kierownice. Jedna służy do...
Pojawiają się tam przez chwilę.
Okej. Dobra, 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 dobra.
No to jadziem na Bielany, cała paka rusza dziś. Pań kapelusz, ten się mrawy, ruda Zośka, no i dziś. Jedną łapę bier panienkę i wałówkę w drugą rękę, bo od rana na Bielana uwag na sto dwa. Tańcz fioze swocizio z rudo Zośko ja, a Antoni na harmonii nam poleczkę gra. Hej!
Chyba tak, ale jakoś tak przez te, no, ta sprawiedliwość tam widziałem. A co było wcześniej? Przed...
Od kubła do kubła.
O, to pomieszałem obydwa filmy.
Czekaj, zmienić sweterek na inny o filmach? Taki mam.
Chłop jak się patrzy, to było czymś innym, a to jest właśnie o tym.
Si.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.